Witajcie wszyscy. Słuchajcie, przy okazji wędkowania chciałem wam dzisiaj zaprezentować platformę, którą wykonuje nasz kolega Darek. Cześć Darek.
Cześć. Cześć wam wszystkim.
Myślę, że platforma jest e, o tyle fajna, że warto ją pokazać, bo rzadko się spotyka. Zobaczcie, no.
Walizeczka.
Walizka. Każdy łapie pod rękę, idzie. E, może ty zademonstruj, Darek, opowiedz parę słów od siebie.
No słuchajcie, no przede wszystkim patrzyłem na to, żeby ona była pakowna do samochodu. Można to wrzucić po prostu za siedzenie, dużo miejsca nie zajmuje. No pokażę, jak się rozkłada, nie? Otwieramy, rozkładamy. Nóżki są w ten sposób. Nogi mamy dwie krótkie, jedna osiemdziesiątka rozkładana do metr pięćdziesiąt pięć. W ten sposób.
Jest też możliwość, że możesz jeszcze zrobić to na trzy, jakby ktoś chciał, nie?
Mogę zrobić na trzy, jeżeli ktoś będzie chciał, że od tej strony w dół.
Czyli jakby ktoś chciał,
Ta rurka jest trzydzieści o grubości trzech milimetrów, ta rurka jest trzydzieści pięć o grubości dwóch milimetrów. Sądzę, że to jest solidne.
no wytrzymuje
No ja ważę sto dwadzieścia kilo, z kolegą weszliśmy na nią w dwójkę, prawie dwieście czterdzieści.
i wytrzymuje.
No i spokój był z utrzymaniem, nie? Teraz tak, jak się podest składa? Są dwie poziomice, jest na zawiasikach i teraz przykładowo chcemy ją z-, złożyć, nie? Mamy takie przesuwne płaskowniki. Dosuwamy, skręcamy do maksa. Mamy jedną stronę, przerzucamy i druga strona do końca i skręcamy. Zawsze trzeba skręcić. Mamy to, już jest sztywna, nic się z nią nie dzieje, nie? Teraz tak, dobrze wiedzieć, żeby był tak, poziomicę mamy z tej strony, żeby lepiej to układać. Wkładamy te długie od tej strony, skręcamy Przykładowo taką.
Powiedz jeszcze mocowanie nóg.
No właśnie, mocowanie jest trochę inaczej zrobione niż indziej. Jest dużych kostek, duża powierzchnia tarcia. W tym momencie lepiej trzyma się noga skręcana. Nie ma jak się przesunąć do dołu. Wszystko jest skręcane na tak zwane robaczki, można każdą rzecz wymienić. Nie ma to, że to jest gdzieś zalewane i później jest problem z kupnem, z częściami, nie? Części oczywiście
I nie ma problemu, jeżeli coś się tutaj trzeba dorobić, przerobić
dzieje. Wszystko jest rozkręcane. Yy, noga, elementy, tu nawet przy nodze są robaczki.
na elementy.
Każda rzecz jest rozkręcana do naprawy, nawet w własnym zakresie. Skręcamy mniej więcej, równo, żeby tylko pokazać.
Ok, co do jeszcze co do wymiarów może, Darek?
Wiesz co, no, mieściłem się w wymiarach tak jak powinien przepisów.
E, przepisu.
Ona ma ogólnie te, do tego miejsca dziewięćdziesiąt dziewięć, od tego miejsca do końca metr.
Tak, ale może zrobić im... Okej.
Mieści się. Ten rozstaw jest osiemdziesiąt cztery, ale w tym miejscu do osiemdziesięciu, bo kosz Robinsona jest dosyć szeroki, no i on musi być dopasowany.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm.
Inne kosze wchodzą bez problemu, Robinson jest najszerszy, dlatego one są dostosowane też do Robinsona.
Ale idzie dopasować to do wszystkich koszów, czy to, czy to Robinson, czy to, czy to inna firma, także tutaj pasuje to, tak?
Tak, znaczy no, tak. Zgadza się, zgadza się. Wszystko pasuje.
Okej. Słuchajcie, w opisie filmu zostawię wam namiar do Darka, żebyście mogli sobie się skontaktować. Darek oczywiście pomoże, jeżeli macie jakieś tam zamówienia indywidualne, myślę, że też zrobi, nie, nie będzie problemu.
Zgadza się.
Jeżeli coś trzeba przerobić w waszej platformie, zrobić.
Można mniejszą zrobić, ktoś poda przykładowo wymiar swojego kosza, to znaczy rozstaw nóg z talerzykami, ostatnie, nie? Żeby tu było przykładowo, bo może postawić i będzie miał tu nogi, po co tak szeroko, lepiej żeby zwężyć, żeby jeszcze miejsca, mniej miejsca zająć, nie? W samochodzie.
No, powiem wam, że ja wymieniłem tą platformę, gorąco polecam. Także jeżeli ktoś szuka naprawdę kompaktowej,
Co jest dobre w ustawieniach, przykładowo jest tutaj dojście, tak? Jak jest cała platforma, jest problem z ustawieniem, że nie możemy sięgnąć. Robimy w ten sposób, noga, cyk, już wiadomo, jak jest woda, to w kaloszach czy coś.
to
Bierzemy delikatnie i ustawiamy.
jesteśmy w stanie. No jest to zrobione prze przez wędkarza dla wędkarza, tak?
Mamy, jest łatwiej to wszystko ustawić, nie? Cyk, jest ustawione. I skręcamy, nie?
No dobra, dzięki Darek za prezentację.
Ależ proszę.
Do zobaczenia nad wodą, trzymajcie się.